Miałeś bardzo silne poczucie sprawiedliwości już jako małolat, przez co często wpadałeś w kłopoty, prawda?
Tak, tak, tak. Ja myślę, że mówię, że moje, moje w cudzysłowie chuligaństwo wszelakie <clears throat> i ilość bujek zdeterminowanych w zasadzie od, e, od nie wiem, od pierwszej klasy podstawówki to, to, już, to, już, to już pamiętam, że regularnie.
Przedszkola?
No. Takim atawizmem, wiesz, w, w chłopakach chciałem udowodnić, że jestem najlepszy. Eee, wiesz co, byłem najlepszy, tak.
I byłeś?
Wyczyściłem swoje roczniki. E, przegrałem dopiero ze starszymi, to dużo ze starszymi od siebie. E, ale wychodziłem, wiesz, podejmowałem rękawice. Ale te zakrzywione poczucie sprawiedliwości to mi towarzyszyło zawsze, że dla mnie...
Ja nawet nie powiedziałam zakrzywiony.
Ale to jest trochę jednak zakrzywione, bo ja bardzo często pod pretekstem obrony słabszych chciałem takiego wyżycia, nie? I pod pretekstem obrony, nie wiem, kolegi z klasy, ja znajdywałem, tak, tak, ale to ja znajdywałem, znajdowałem przyjemność w tym, że pobiłem kogoś.
A słabszych albo bliskich po prostu, nie?